Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. W miniony weekend w światowym boksie bardzo dużo się działo i dziś chciałbym podsumować dla Was te wydarzenia. Szczególnie skupię się na dwóch pojedynkach, Tony'ego Yoki z Martinem Bakole i Jermella Charlo z Brianem Carlosem Castano. W tym pierwszym złoty medalista olimpijski i kandydat na przyszłego mistrza świata wagi ciężkiej został boleśnie zweryfikowany, choć złodzieje zwani dla zmylenia przeciwnika sędziami robili wszystko, by oszukać Bakole. W drugim świetnie dysponowany Charlo znokautował natomiast rywala, z którym w zeszłym roku zremisował i został niekwestionowanym mistrzem świata w kategorii superpółśredniej. Zestawienie Tony'ego Yoki z Martinem Bakole było naprawdę intrygujące. Francuz, mistrz olimpijski z 2016 roku, na zawodowych ringach był do tej pory niepokonany, ale mierzył się z rywalami albo kiepskimi, albo rozbitymi. Tymczasem Bakole to szeroka czołówka wagi ciężkiej. To ten zawodnik zadał chyba najbardziej bolesną porażkę Mariuszowi Wachowi, gdy w 2019 roku konkretnie porozbijał go w katowickim Spodku. Pokonał też choćby mocnego Siergieja Kuźmina, a przegrał tylko z Michaelem Hunterem. Na ważeniu przed walką z Yoką zmierzono mu aż 125 kg, to 11 kg więcej niż przed wspomnianym starciem z Kuźminem, co mogło świadczyć o tym, że bardzo mocno postawił na siłę. I w pojedynku było to widoczne od pierwszego gongu. Bakole dosłownie miotał Yoką po paryskim ringu. Momentami wyglądało to tak, jakby Francuz boksował o dwie czy trzy kategorie niżej. Nawet bite pozornie od niechcenia lewe proste przestawiały go, a mocne ciosy robiły na nim duże wrażenie. Już w pierwszej rundzie Tony Yoka wylądował na deskach po prawym sierpowym i gdyby wkrótce nie wybrzmiał gong, to mogłoby to się skończyć bardzo szybko. W odsłonie piątej Francuz był liczony po raz drugi, a na tym etapie miał już też rozbity nos, z którego krwawił, i ranę pod okiem. Spustoszenie siały też regularnie bite przez Bakole mocne ciosy na korpus, a Yoka przez większość czasu wyglądał tak, jakby walczył tylko o przetrwanie. W końcowych rundach Martin Bakole nieco zwolnił tempo, ale nie oznacza to bynajmniej, że oddał inicjatywę. Pięściarz z Demokratycznej Republiki Konga w dalszym ciągu miał pełną kontrolę nad ringowymi wydarzeniami i czuł, że Yoka nie może mu w żaden sposób zagrozić. Gdy zatem wybrzmiał ostatni gong, nie można było mieć żadnych wątpliwości, kto zasłużył na zwycięstwo, no chyba że było się francuskim sędzią, który robił wszystko, co w jego mocy, by podarować wygraną rodakowi. Dwóch arbitrów wskazało na Bakole, ale bardzo nieznacznie, 96-92 i 95-93. Trzeci w swojej bezczelności poszedł natomiast jeszcze o krok dalej i zapisał remis 94-94. Każda z tych kart jest dla mnie niedopuszczalna, ale ta remisowa to już po prostu sprawa kryminalna. Nawet dwuletnie dziecko wypunktowałoby to lepiej, bo widziałoby, który zawodnik lał drugiego, a który walczył o życie. 94-94 świadczy o korupcji i powinny się tym zająć organy ścigania. Ja szczerze mówiąc nie widziałem żadnej rundy, o której mógłbym powiedzieć, że Yoka wygrał ją zdecydowanie, a maksimum co mogę mu przyznać to zwycięstwo w dwóch odsłonach. Pamiętając o dwóch knockdownach powinno być to wtedy wypunktowane 98-90. Przy okazji tej walki przypomniał mi się inny pojedynek toczony we Francji. W 2014 roku boksował tam Mateusz Masternak, a jego rywalem był miejscowy Jean-Marc Mormeck.
Polak miał w tym starciu zdecydowaną przewagę, co potwierdziły karty dwóch sędziów. Trzeci wypunktował jednak remis, więc zwycięstwo Masternaka już na zawsze będzie odnotowane jako osiągnięte większościową decyzją sędziów, podobnie jak triumf Bakole nad Yoką. W praktyce wychodzi na to, że jeśli chcesz wygrać z Francuzem na jego terenie, to musisz go albo znokautować, albo po prostu zmiażdżyć, choć w tym drugim przypadku i tak do końca niczego nie możesz być pewnym. Po takich werdyktach odczuwam autentyczną wściekłość, bo to tak jakby sędziowie i organizatorzy napluli kibicom w twarz. Tym większe gratulacje należą się zatem Martinowi Bakole. Przyjechał na teren, na którym miał wszystkich przeciwko sobie i wygrał tak zdecydowanie, że nawet bandyci wypełniający karty punktowe nie zdołali mu tego odebrać. 28-latek odniósł wielkie zwycięstwo i moim zdaniem wdarł się do top 10 światowej wagi ciężkiej. Do walk o tytuły kolejka jest bardzo długa, ale Bakole bez wątpienia zajął w niej miejsce. Tony Yoka natomiast w tej kolejce zrobił dobrych kilka kroków w tył. Zacząć powinien od natychmiastowego zerwania współpracy ze swoim trenerem, a jeśli marzy o osiągnięciu w wadze ciężkiej sukcesów, to musi zmienić naprawdę wiele rzeczy, bo w sobotę w jego boksie nie funkcjonowało nic. Po obejrzeniu lania, jakie Bakole zafundował Yoce i próbie ochłonięcia po sędziowskich machlojkach, warto było kontynuować noc z boksem, czekając na wisienkę na torcie w postaci walki o wszystkie pasy mistrza świata kategorii super półśredniej. Do pierwszego pojedynku pomiędzy Jermellem Charlo a Brianem Carlosem Castaño doszło 10 miesięcy temu i wówczas sędziowie wypunktowali remis, choć zdaniem większości obserwatorów na zwycięstwo bardziej zasłużył Castaño. Teraz miało się więc okazać, kto z tej dwójki naprawdę jest lepszy. Przed walką Charlo bardzo dużo mówił i odgrażał się, co można było odebrać jako objaw zdenerwowania. Stresu nie okazywał jednak, gdy musiał czekać na rywala, który za późno przyjechał na halę, co spowodowało opóźnienie walki o około pół godziny. Amerykanin chyba czuł, że jest dobrze przygotowany i potwierdzał to w ringu. Od początku było widać, że to jest inny Charlo niż ten sprzed 10 miesięcy. Castaño w swoim stylu szedł do przodu i aktywnością zapewne wyrwał dwie lub trzy rundy, ale to ciosy popularnego Ironmana wydawały się robić większe wrażenie. Charlo był znakomicie przygotowany taktycznie i fizycznie i przez większość czasu kontrolował pojedynek. W 10. rundzie udało mu się natomiast zakończyć walkę. Lewy sierpowy na czoło Castaño wydawał się niepozorny, ale zadziałał destrukcyjnie, bo ewidentnie zamroczył Argentyńczyka, który po chwili padł na deski. Zdołał jeszcze wstać, ale widać było, że nie za bardzo wie, co się wokół niego dzieje. Należało więc tylko postawić kropkę nad i i Charlo po chwili to zrobił. Jermell Charlo zunifikował wszystkie pasy w kategorii super półśredniej i w tym limicie tak naprawdę skończyły się dla niego wyzwania. 31-latek przebąkiwał coś o przejściu do wyższej dywizji i mam nadzieję, że tak właśnie zrobi, bo w wadze średniej można by stworzyć kilka ekscytujących zestawień z jego udziałem. Występuje tam zresztą jego brat bliźniak Jermall, z którym niedługo o Mistrzostwo Świata będzie walczył Maciej Sulęcki. O ile pierwszy pojedynek z Castaño pozostawił pewne wątpliwości, o tyle w rewanżu Jermell Charlo mi zaimponował, wyciągnął wnioski i zaboksował znakomicie. Będę z wypiekami na twarzy czekał na kolejne walki tego pięściarza.
W weekend odbyło się też kilka innych ciekawych pojedynków i teraz chciałbym o nich krótko wspomnieć. Co-main eventem gali Charlo kontra Castaño był pojedynek Jarona Ennisa z Custio Claytonem i choć faworytem był tu Ennis, to wydawało się, że niepokonany rywal zawiesi poprzeczkę wysoko. Popularny But znokautował jednak Claytona już w drugiej rundzie. 24-letniego Jarona Ennisa trudno już nazywać prospektem. To zawodnik, który boksuje tak naprawdę na poziomie mistrzowskim i nie ma co zwlekać z wystawianiem go do największych pojedynków, bo jest już na nie gotowy. Mistrzami w kategorii półśredniej są w tej chwili znakomici Terence Crawford i Errol Spence Jr., którzy miejmy nadzieję staną w końcu naprzeciw siebie w ringu, ale w tej dywizji jest jeszcze kilka bardzo mocnych nazwisk z Yordenisem Ugasem czy Keithem Thurmanem na czele. Czas już na Jarona Ennisa w wielkiej walce, bo na ten moment nawet bardzo solidnych zawodników on bez problemów nokautuje. 44. zwycięstwo do swojego rekordu dopisał w nocy z soboty na niedzielę Gilberto Ramirez, który na gali w Ontario odprawił w czwartej rundzie bezradnego Dominika Bessela. Popularny Zurdo w takich pojedynkach nawet się nie poci, a jego poziomem są walki o Mistrzostwo Świata w kategorii półciężkiej, do której przeszedł po panowaniu na tronie dywizji superśredniej. Ramirez jest w tej chwili obowiązkowym pretendentem do walki o pas WBO, którego posiadaczem jest Dmitrij Bivol, ten sam, który ostatnio pokonał Saula Alvareza. Jeśli Bivol nie dogada się z Canelo w sprawie rewanżu, to swoją szansę powinien otrzymać właśnie Zurdo Ramirez. W podobnym czasie co gale w Carson i Ontario odbyła się też impreza w Inglewood. Tam po dwuipółrocznej przerwie do ringu powrócił były mistrz kategorii półciężkiej Siergiej Kowaliow, który w swoim debiucie w wadze junior ciężkiej pewnie pokonał na punkty Terveła Pulewa. Crusher ma już blisko 40 lat i na mistrzostwo w kategorii cruiser raczej nie ma większych szans, ale z rywalami pokroju Pulewa powinien sobie radzić. Na tej samej gali wystąpił też brat Terveła Kubrat Pulew, który pokonał Jerego Forresta bardzo wysoko na punkty, ale moim zdaniem ta walka powinna być zastopowana wcześniej, bo Forrest dostawał w niej straszne lanie. Wcześniej pierwszą w karierze porażkę poniósł Evan Holyfield, syn legendarnego Evandera, którego znokautował niejaki Jermaine McDonald. A skoro już przy sensacjach jesteśmy, to warto powiedzieć jeszcze słówko o piątkowej gali DAZN w Mediolanie. Tam przed czasem przegrali Daniele Scardina i Maxim Prodan i gdyby ktoś postawił na dwa takie wydarzenia na jednym kuponie, to dziś mógłby być naprawdę bogaty. To tyle o weekendowych pojedynkach, a ja sensacji zapewne nie sprawię, mówiąc wam w tej chwili do usłyszenia.